Stop Kultura to projekt informacyjny, który stworzyliśmy z myślą o Tobie. To materiał o wydarzeniach ze sfery kultury i rozrywki, ciekawostki, zakulisowe hity wprost z kalendarza imprez Centrum Kultury i Sztuki. Niezmiennie tworzymy ofertę dla każdego. Jest więc szansa, że i tu znajdziesz coś dla siebie. Bądźcie z nami, bo kultura to przestrzeń, w której żyjemy. To wspólnota, w której twórcy nie istnieją bez odbiorców. Ja już nie mogę w tym deszczu, ja już nie... Jego życie było świadectwem wiary dla milionów ludzi na całym świecie, a bolesne odejście zjednoczyło wszystkich Polaków. Rok 2015 został uchwalony przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Jana Pawła II. W poczuciu moralnego obowiązku, ale przede wszystkim szacunku dla tak wielkiej postaci, już 1 kwietnia w Centrum Kultury i Sztuki w Sępólnie wydarzenie z pogranicza chrześcijańskiej muzyki sakralnej, mającej swój początek w XIX-wiecznej kulturze czarnoskórych mieszkańców Ameryki. Tucholski chór Gospel Ave. Założycielką chóru jest pani Donata Świerczyńska, która o tym ważnym dla niej wydarzeniu opowiada ciepło i z entuzjazmem. Jak mówi pani Donata, chór powstał z moich marzeń. Od najmłodszych lat interesuje mnie muzyka i śpiew. Ludzie wytrwali i bardzo czegoś pragnący mimo wszystko spełniają swoje marzenia. Nie pozostało mi nic innego, jak taki chór gospel założyć. A teraz... Nie, jeszcze raz. A teraz absolutny mus dla wszystkich miłośników dobrej muzyki i gitarowego grania na najwyższym poziomie. Materiał z pogranicza rocka oraz jazzu specjalnie dla Was przygotował Michał Pik. Dobra. No nie wiem, jak mam ręce, bo tak to dziwnie.
Tak, już 15 kwietnia tutaj, na tej wyściełanej linoleum sali Centrum Kultury i Sztuki wystąpi dla Was specjalnie Jennifer Batten, gitarzystka światowego formatu, która przez wiele lat współpracowała chociażby z Michaelem Jacksonem czy Jeffem Beckiem. Na gitarze gra trochę lepiej niż pan z Jaka to Melodia, więc będzie na co popatrzeć i czego posłuchać. To bezprecedensowe wydarzenie plasujące się w hierarchii To bezprecedensowe wydarzenie plasujące się zaraz po wizycie prezydenta w hierarchii wartości imprez Centrum Kultury i Sztuki. Jeszcze raz to? W dodatku zapraszamy Was trochę wcześniej, bo przed samą panią Jennifer pohałasujemy trochę my, rodowici krajanie, chłopaki stąd. Plus, co ja tam mam napisane? To nie koniec atrakcji. Dla wszystkich miłośników muzyki bluesowej i dla tych, którzy przyszli na grudniowego bluesa ze względu na jego nazwę, a później wypłakiwali oczęta na zbyt małą ilość bluesa w bluesie, zapraszamy już teraz na 16 września. To właśnie tutaj, na tej scenie, zaraz po koncercie Jennifer Batten, no może nie tak zaraz, bo we wrześniu, 16 zaprezentują się specjalnie dla Was amerykańscy bluesmeni. Będzie to prawdziwe święto bluesa, gdyż jak wiadomo, 16 września jest Międzynarodowym Świętem Bluesa. Także oczekujcie na więcej informacji i bądźcie z nami. Od początku?
Mogę? Kwiecień to także kinowe hity nadchodzącego... No i dobra, fajnie. Kwiecień to także kinowe hity, najbardziej wyczekiwane filmy nowego roku. Zobaczcie nasze zestawienie najgorętszych premier nadchodzących miesięcy.
Disco Polo, komediowa propozycja Macieja Bochniaka, w której cofamy się do szalonych lat 90., gdy muzyka disco polo była u szczytu popularności. Tomek i Rudy, chłopaki z prowincji napędzani pasją i marzeniami, żegnają szarą rzeczywistość i ruszają na podbój disco polowych list przebojów.
Na dworcu kolei podmiejskiej w Warszawie rozpoczęto
Body, ciało. Dramat wyróżniony Srebrnym Niedźwiedziem za reżyserię na Międzynarodowym Festiwalu Filmu w Berlinie.
publiczny
Brawurowa rola Janusza Gajosa, który wciela się w postać cynicznego prokuratora, cierpiącego wraz z córką anorektyczką po utracie najbliższej osoby. Przewrotna historia będzie kazała im zweryfikować swoje poglądy na życie i śmierć.
50 twarzy Greya. Ekranizacja książki uznanej za najszybciej sprzedającą się w historii literatury. Erotyczny melodramat, w którym główne role grają studentka literatury Anastazja Steele i tajemniczy milioner Christian Grey. Ich początkowe zauroczenie przemienia się w gorący romans, który na zawsze zmieni życie Anastazji. Szybcy i Wściekli 7. Kolejna część znanej i lubianej na całym świecie serii, w której szybkie samochody i widowiskowe popisy na szosie grają główną rolę. Tej prędkości i wściekłości nigdy dość. Twórcy filmu za każdym razem próbują przebić efekty poprzedniej części. Tak będzie i tym razem. W filmie po raz ostatni zobaczymy Paula Walkera. Ida. Polski dramat, zdobywca Oscara w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. Wielokrotnie nagradzany i doceniony na całym świecie film Pawła Pawlikowskiego, obrazujący historię młodej zakonnicy żydowskiego pochodzenia. Tożsamość, miłość, wybaczenie. Choć filmowa historia rozgrywa się w roku 1961, nie jest to film rozliczeniowy. Pozycja obowiązkowa dla każdego widza ceniącego sobie kino na najwyższym światowym poziomie. Baranek Shaun. Kinowa opowieść o przygodach Baranka, bohatera jednego z najbardziej popularnych seriali animowanych dla najmłodszych i trochę starszych. Zabawna historia małej owcy w wielkim mieście. Kino dla całej rodziny.
Baranek Shaun. Film.
Kino Orange już w kwietniu w Sępólnie.
Pierwsze dni maja zapowiadają sentymentalną podróż w nie tak odległe czasy Polski Ludowej. Zlot pojazdów zabytkowych o wdzięcznej nazwie Hity PRL-u już 1 maja o godzinie 15. Mój rynek to miejsce, w którym nie powinno zabraknąć fanów starej, zapomnianej motoryzacji. Jeszcze dziś czekamy na Wasze zgłoszenia i już dziś zapraszamy na wydarzenie z gatunku zapomnianych kolekcji.
Jubileusz to niewątpliwie wyśmienita okazja do uroczystego świętowania. Czasem jednak refleksji, podjęcia nowych wyzwań, może nawet zobowiązań podtrzymujących tradycję minionego okresu.
Miejsce, przed którym się znajdujemy, to Stara Wozownia. Przy okazji 10. jubileuszu mamy zamiar zaczarować. Chcemy zaczarować to miejsce i zaprosić wszystkich, którzy do tej pory byli związani z pracownią i zaangażowani w twórczość. Z pewnością będzie twórczo i pracowicie.
Ale też nie zabraknie, jeszcze raz? 2 maja to szczególna data, to data jubileuszu Studia Ceramiki Sztuki Użytkowej. Świętujemy, jak wspomniałam, w Starej Wozowni, a że zaczynamy stosunkowo późną porą, być może do białego rana. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.
2 maja, w dniu Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, uchwalonym na mocy ustawy z dnia 20 lutego 2004 roku, skupiać będziemy swoją uwagę na symbolach państwowości polskiej, propagować wiedzę o polskiej tożsamości. A w myśl oświeceniowej zasady bawiąc uczyć, na to plenerowe wydarzenie edukacyjne zapraszamy zwłaszcza najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Pamiętajcie, 2 maja okolice Centrum Kultury i Sztuki w Sępólnie, mam nadzieję słoneczne przedpołudnie.
Chcę Ci powiedzieć to tytuł kolejnego projektu taneczno-muzycznego. No i zapomniałam, o czym chciałam powiedzieć. To tutaj, na deskach tej oto sceny, niemalże codziennie odbywają się próby do wydarzenia, które, jak sądzę, powinno zainteresować nie tylko spragnionych artystycznych dokonań swoich pociech rodziców. O zdarzeniu powiemy nieco enigmatycznie, ponieważ jest tajemnicą. Jego premiera nastąpi już w maju. Chyba jeszcze raz. Wolno nam ujawnić, że jego premiera będzie miała miejsce już w maju.
Tu chodź do przodu.
Przygotowujcie się na eksplozję. Raz, dwa, trzy i... Jak przyjdą, zobaczą, to normalnie będą...
Leciał go tchórz i przez ściany przenika jak duch.
Już się przygotowujemy tak, najlepszy po prostu, jak pani to zobaczy.
Najlepszy.
Pani Ewa Twinning Korczak z nami to robi i jest pani świetna.
To ze swingu. Przeciągnij to spokojnie, tu zejdź sobie. Uwaga dzieciaki, a teraz coś specjalnie dla Was. A kto ma urodziny? Ktoś?
Michał.
Michał ma. Z miejsca planowanego zdarzenia relacjonuje Katarzyna Śmigiel. Nie, to będzie sztucznie.
Witajcie moi mili, znajdujemy się na Stadionie Miejskim w Sępólnie. W dniu dzisiejszym jest tu jeszcze szaro, buro i ponuro.
Mogę? Dobra. Ale gwarantuję Wam, że 30 maja miejsce to będzie pełne uśmiechów i koloru. Na Dzień Dziecka zaplanowaliśmy liczne niespodzianki, a na plenerowej scenie wystąpi Maxi Breeze, niezwykły białoruski zespół wokalno-choreograficzny, który wystąpił na międzynarodowym dziecięcym konkursie piosenki Eurowizja 2013.
Pakowałam się czy nie? Pakowałam się czy nie?
Pamiętajcie, 30 maja na Stadionie Miejskim w Sępólnie Dzień Dziecka. Do zobaczenia!
Sępoleńskie Molo to miejsce tętniące życiem przy okazji rozmaitych wydarzeń artystycznych pilotowanych przez Centrum Kultury i Sztuki. To tutaj już niebawem, 20 czerwca, w tych jakże malowniczych okolicznościach przyrody doświadczać będziemy obrzędowości sięgającej prastarych zwyczajów słowiańskich. O obrzędowość, nie no, to patrzę się na pana, nie?
Drodzy mieszkańcy, jest mi niezmiernie miło zaprosić Państwa na coroczne obchody Dni Sępólna. No dobra, nie, bo się zasłuchałam na tego pana. Dobra. Na ten specjalny czas przygotowaliśmy wachlarz atrakcji, a najważniejszym wydarzeniem będzie 11. jarmark Świętego Wawrzyńca, na którym, jak wiadomo, nie może zabraknąć znakomitych gości. Dlatego też w sierpniu specjalnie dla mieszkańców Sępólna wystąpi niezwykle utytułowana i utalentowana i utytułowana polska piosenkarka, kompozytorka i autorka tekstów Sylwia Grzeszczak. Zapraszamy!
21 lipca na 3 dni po raz kolejny zawita do nas kino najnowszej generacji 7D. Ta zaawansowana technologia zapewnia niezapomniane przeżycia, wzbogacając seans o efekty specjalne takie jak wiatr, woda, zapach, bańki mydlane czy łaskotanie nóg. Ruchome fotele poruszające się w trzech płaszczyznach gwarantują jedyne w swoim rodzaju doznania. Wszystko zależy od preferencji widza. To ty decydujesz, dokąd chcesz się udać. My zaś gwarantujemy niesamowite atrakcje.
Stop Kultura to projekt, który stworzyliśmy z myślą o Was. Bądźcie z nami, zwłaszcza wtedy, kiedy zacznie doskwierać Wam codzienność w tym najgorszym aspekcie dokuczliwej handry.